Witam wszystkich z tej strony Loczek. Skoro oglądacie ten filmik, to oznacza to to, że jakoś udało mi się go przemycić. I tak, jest to gameplay jeszcze z tego okresu, gdy grałem jakieś dwa trzy dni po premierze. W pewnym czasie tego meczu przeskoczy tak czas z jakichś kilku minut, około półtorej minuty, bo musiałem tam, pamiętam, gdzieś skoczyć, coś zrobić i w tym czasie zabito mnie raz, ja też kogoś zabiłem jakoś raz. Nie wiem nawet jak, dlatego przewinąłem to, a wynik trzydzieści do trzech. Nie przedłużając, bo mam taki temat do poruszenia. Ogólnie temat słuchawek w F P S-ach. No ja uprzedzę oczywiście pytania, bo na pewno wielu wie, ale yy, może też nie wiedzą ludzie. Ja używam słuchawek Tritton A X Pro pięć jeden i to nie ma znaczenia, czy używamy Mad Catz, oczywiście Tritton są od Mad Catza, czy mamy Turtle Beach. Słuchawki się dzielą na zwykłe z Reala, na stereo dwa jeden, no i na słuchawki, nie wiem, H D, sygnał pięć jeden. Takie, które ja posiadam, są też słuchawki siedem jeden, ale nie wiem, czy nawet Call of Duty obsługuje te słuchawki. Yy, ale nie chodzi mi o słuchawki i o ich porównywanie, tylko co sprawiają słuchawki w grach. I ja opowiem o swoich spostrzeżeniach. Ja grając już od dłuższego, no może nie od dłuższego czasu, od jakiejś końcówka, powiedzmy, że pół roku gram już na słuchawkach. Wcześniej grałem na po prostu telewizorze i to był pusty dźwięk, z którego w sumie nic nie wnioskowałem oprócz tego, że strzelam. Nic praktycznie nie wiedziałem, co się dzieje wokół mnie, bo nie grałem też na kinie domowym, po prostu grałem na dźwięku wydawanym przez telewizor, czyli płaski dźwięk, który idzie bezpośrednio do nas. Grając na słuchawkach, na początku nie mogłem się przyzwyczaić, jednak zakładając sobie w Call of Duty oczywiście perk Ninja, wyłączając swoje własne kroki, podgłaśniając sobie w opcjach, można tak super ustawić, że słyszymy przeciwnika z masakrycznej odległości. I to jest, to jest naprawdę dobre. Słuchawki dają masakryczną przewagę, jeżeli przeciwnik nie ma ninży, jest przegrany, szczególnie w trybach typu, typu Search and Destroy czy Free for All. Ale tak zauważyłem, ostatnio byłem u kolegi po szkole, poszedłem do niego, włączyliśmy Black Ops na PlayStation, więc jak mogliście mnie widzieć, kilku osobom tam odpowiadałem, bo już mnie pytały, co, czy kara mi się skończyła. Ale tak jakoś wyszło, że udało mi się pograć u niego i tam graliśmy po prostu na dźwięku z telewizora. I tak jakoś mi się, może niekoniecznie mi, tylko nie grało mi się bardzo dobrze. Bardzo dawno po prostu grałem na dźwięku z telewizora I można powiedzieć, że grałbym tak, jakbym grał z wyłączonym dźwiękiem. To nie było żadnej różnicy. No, ja się nauczyłem grać na słuch. Jeżeli nie słyszę, nie słyszę przeciwnika, mam bardzo mam trudności z lokalizowaniem go. U A V to już się przyzwyczaiłem, że jest masa assassin userów czy ghost userów w poprzedniej części gry. No i tam już się przyzwyczaiłem, że nie zawsze widzimy przeciwnika na radarze. Ale w Black Ops było jeszcze to, że prawie nikt nie używał ninja. Było mi z tym łatwiej, że na Free for All było mi czesa-, łatwiej czesać dobre wyniki. Tutaj powtarza się sytuacja z Modern Warfare dwa. Yy, ludzie wbijając pięćdziesiąty piąty poziom lub zdobywając tokena, ja sam kupiłem za tokena, gdy przeszedłem na Prestige Martwą Ciszę. I widzę, że ludzie też zaczynają tego używać, ponieważ ewentualnym perkiem, który jest, który może, yy, może walczyć z martwą ciszą, jest pewna ręka, która, lub Stalker, ale oczywiście to są perki przydatne na Team Deathmatchu, gdzie ogólnie nasi przeciwnicy, nasi, nasi współ, za-, nasi współ, nasi koledzy z drużyny też tupią i naprawdę martwa cisza wtedy się nie przydaje, bo i usłyszymy też kroki, mając, nie, nie mając martwej ciszy. Ale chodzi mi o to, że ja zauważyłem u siebie takie coś. Grając na słuchawkach, po prostu przestawił mi się mój styl grania. Ja zacząłem grać, s-, grać na słuch i zdejmując słuchawki po prostu nie potrafię grać. Mm, I to jest z jednej strony złe, bo po, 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 potem po prostu i wyłączy nam się zmysł takiego odczucia po prostu, że szukamy przeciwników, po prostu gramy na słuch. To jest z jednej strony złe. Chociaż na pewno gra się lepiej na słuchawkach. Ale mówię, zdejmując słuchawki jesteśmy po prostu słabsi niż byliśmy, jeżeli nie graliśmy kiedyś na słuchawkach. Ja was żegnam, mecz się już powoli skończył. Proszę o klikanie łapek w górę, komentowanie, no i wszystkie te sprawy. Pozdrawiam, mówi do was Loczek. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, skomentować ten filmik, no i zasubskrybować. Pozdrawiam.